Cześć wszystkim, z tej strony Spawi. Dzisiaj mam do, mam do przekazania informacje odnośnie e, kodów do World of Tanks. Wiem, że sporo was gra w World of Tanks. U mnie na kanale będzie to pierwszy filmik odnośnie tej gry. E, I też chciałbym was poinformować e, o takiej stronie kody za darmo kropka p l. E, na tej stronie można właśnie znaleźć kody do różnych gier, jak tu widzicie Bleacha czy Infinity Crisis. Na różne jakieś tam rzeczy, no, na jakiegoś skina. Odnośnie World of Tanks jest jeden dzień premium, jak widzicie tutaj jest sto sześćdziesiąt osiem kodów. Jak uzyskać ten kod? No to klikamy na to World of Tanks. Tu się wbija, dostajemy bla bla bla, rejestruj się, nie musimy się rejestrować, to jest nie o to chodzi. Zjeżdżamy tu, tu wpisujemy swój adres. Klikamy nie jestem robotem, bierzesz, pobierz kod, tam wyskakują wam informacje, co trzeba zrobić dalej, a, na, a dokładnie co trzeba zrobić, to trzeba wbić na e, Wargaming e, stronkę, zalogować się, tutaj gdzie mamy nasz profil, rozwinąć go, rozwinąć go, wejść w kod bonusowy, tu wpisujemy ten kod, wykup i dostajemy jeden dzień premium za darmo. E, no i to wszystko. Pamiętajcie, że ja często robię takie filmiki, gdzie ktoś coś rozdaje, jakieś kody, więc ja was o tym informuję. Śpieszcie się odbierać ten kod, bo zostało sto sześćdziesiąt osiem kluczy tylko, więc sprawdzajcie, czy jeszcze są. Jak, jeżeli chcecie wiedzieć o takich materiałach, o takich kodach do gier, to subskrybujcie mój kanał, śledźcie, co tam na nim robię, oglądajcie. Jeżeli wam się podoba, to komentujcie oczywiście. No i co? Chyba to tyle. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.